Modlitwa o obfitowanie, uwolnienie i uzdrowienie. Jezus mówi do ciebie: im bardziej czegoś pragniesz, tym mniej tego masz. Gdy natomiast oddasz mi frustrację i powiesz: Jezu, Ty się tym zajmij, bez Twojego starania otrzymasz spełnienie pragnień serca. Wyszukujesz nabożeństw i świętych, by przez ich wstawiennictwo przekonać mnie do swoich racji? Nie bądź podobny do kogoś, kto przychodzi do przyjaciela, by zjeść dobre jedzenie, a gdy go nie dostaje, dąsa się i zastanawia, czy ta przyjaźń ma sens.